Otwórz. Trzy klucze. Falcjona sobie otworzymy. Kup. Autoryzuj. Super. Matko Boska jedyna. Użyj. Ok, P90 elitarny. Zaczyna się. Zaczyna się. Zaczyna się. Po cholerę ja to kupowałem. <laughs> Jedzie następny. USPS ze StatTrakiem moment siły. Nówka sztuka, nieśmigana chyba z tego co widzę. USPS, ok. Idzie następny Falcjon. No i w dupę. Tu, tu! Ty kutasie. Palnik Bunsena. W dupę ten palnik se wsadź. Okej. Teraz tak. Otworzymy sobie trzy chromy dwójki. Zobaczymy, ile pieniędzy starczy. Uwaga. O, o. Serio? Origami, obrzyn. Serio? Otwórz pojemnik według klucza. Otworzymy tego. AK-47 elitarny. Wypadł. Też nieśmigany, nówka sztuka. O dziwo. I jeszcze jeden pojemnik tego pośrodku. Tak, czary mary origami. No nie, no. Nie. MP7 ze StatTrakiem. Pancerny rdzeń. I nówka sztuka też nieśmigana. Czekajcie. Troszkę pieniędzy poszło. Skrzyna cienia. To może skrzynkę operacji Bravo otworzymy. Co wy na to? Kupię kluczyk. Proszę, proszę, proszę. Ta skrzynka drogo. Jest! Jest! AK-47 ognisty wąż! Nie wiem co, ale chyba dobrze. Chyba dobrze jest. Chyba jest dobrze. Nie wiem. Ognisty, czekaj, ekwipunek. Ognisty wąż. Zbadaj.
Ognisty wąż. To jest terroryst przetestowany w boju. Ile to kosztuje? Sprzedaj na rynku.
Dużo.
Ile to kosztuje? Ile? 199 euro? O kurwa.
O.
Yuuhi, i twój nick w spak ci w oko.
<laughs> Oh yeah! Da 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 da. <laughs> Okej. Dobrze, otwieramy dalej. Jestem Mija, nie teraz. Kicia, ja wiem. Kicia, Kicia. Otwieramy, otwieramy skrzynki. Jesteś ze mną, Kicia. Czekaj, czekaj. Cień. Skrzynka cienia. Matko Boska.
Jak ci z tego coś pójdzie, to normalnie zastrzelę.
Kicia. Kicia. Nie! Mac 10 1 Rangen. Cholera. Kicia, gdzie moje szczęście? Kiciuś. Kicia, gdzie moje szczęście? Gdzie moje szczęście? Czekajcie, jeszcze mam jakąś czarną skrzynkę do otwarcia tutaj. Co to jest?
Niech ona otworzy.
Skrzynia CSGO 2.
Pasnij.
Niech będzie chrzanić to otwiera, kupuje kluczyk, otwieram. Użyj.
No, niech kot ci otworzy.
Tek 9 niebieski tytan. <laughs> Mamusiu, dlaczego to nie chce nic wypaść fajnego? Czekajcie.
Ej, ej.
A co to jest? A skrzynia zimowej ofensywy, co to jest? Bo mam coś takiego, seria 7. Nie wiem, otwieram. Głupi to masz ten...
Wiesz co, Yuuhi, tak sądzę, żeby
Nie wiem. Chyba przegiąłem to, że otworzyłem tą skrzynkę, wiedziałem. Niepotrzebnie to otwierałem.
też tak sądzę, żeby otwierać raz na ruski rok i mieć takie szczęście jak ty.
Czekajcie, jeszcze mi pieniądze zostały, bo kupiłem 25 euro.
No, jak się
Czekajcie. Ile mi jeszcze zostało? Ile jeszcze kluczy mogę kupić? Muszę jeden klucz.
jak się twoja...
Jeden klucz mogę. Jaki by tu otworzyć? Jaką by tu skrzynkę otworzyć?
Huntsmana?
Znaczy łowcy?
Łowcę.
No tam fajna kosa idzie z łowcy, wiesz.
Ale fajna kosa, jak nie trafię kosy.
No, z twoim szczęściem wszystko jest realne jeszcze. <laughs>
Myślę o Falcjone, żeby otworzyć Falcjona.
To otwieraj.
Niech będzie. A to są twoje, ty tam nie masz szczęścia.
No, hello.
No dobrze, niech będzie Falcjon. Otworzę Falcjona.
Nie no, żartuję, <laughs> potem będzie na mnie, nie.
Nie, już jest na ciebie, bo kupiłem kluczyk.
No kur...
Już jest na ciebie.
O ja pierniczę. Gorzej jak wypadnie coś dobrego.
MP9 Rubinowa zatruta jakaś.
Tak będzie twoja wina.
Nieźle.
Okej. Okej. Przetestowana w boju. Sprzedaj na rynku. Ile to kosztuje? 32 centy. Ale okej, ale dobrze. Nie przedłużając, moi drodzy. Jesteśmy chyba na plus. W związku, że wypadł AK47 ognisty wąż. Jesteśmy chyba na plus, co nie? Więc ja dziękuję serdecznie za dzisiejsze otwieranie. Miłej nocy życzę, albo dnia, albo tego, tego. Pa, pa!